Nawrocki jest już prezydentem od pół roku, a tu takie wieści. Nowy sondaż zaskoczy niejednego. Sześć miesięcy po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na urząd głowy państwa, w sieci zawrzało po publikacji najnowszego zestawienia nastrojów społecznych. Redakcja Super Expressu ujawniła wyniki badania, które rzucają zupełnie nowe światło na aktualny układ sił i pozycję prezydenta w oczach obywateli. Otrzymany od Polaków rachunek zawiera dane, które mogą całkowicie zmienić dotychczasowe postrzeganie polskiej sceny politycznej. Wysokie zaufanie i przedłużony miesiąc miodowy. Pierwsze półrocze prezydentury Karola Nawrockiego to czas, w którym udało mu się utrzymać niezwykle wysoką dynamikę zaufania społecznego, co zaskoczyło wielu komentatorów. Według danych opublikowanych przez portal se kropka p l, głowę państwa pozytywnie ocenia obecnie od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu procent badanych, co jest wynikiem imponującym na tle jego poprzedników. Eksperci zaznaczają, że tradycyjny miesiąc miodowy, który zazwyczaj kończy się tuż po zaprzysiężeniu, w tym przypadku trwa znacznie dłużej, niż pierwotnie przewidywano. Tak stabilne poparcie w obliczu silnej polaryzacji kraju świadczy o tym, że strategia prezydenta trafia do szerokiego grona odbiorców. Historyczna zmiana na szczytach prawicy. Jednym z najbardziej sensacyjnych wniosków z badania Pollster jest gwałtowna zmiana w hierarchii liderów całego obozu prawicowego w Polsce. Okazuje się, że Karol Nawrocki w zaledwie sześć miesięcy zdołał zrównać się popularnością z Jarosławem Kaczyńskim, uzyskując aż czterdzieści jeden procent wskazań jako lider tego środowiska. Wynik ten sugeruje, że lokator Pałacu Prezydenckiego przestał być postrzegany jedynie jako reprezentant swojej partii, a stał się w pełni autonomicznym i silnym graczem politycznym. Ta zmiana postrzegania może fundamentalnie wpłynąć na przyszłe relacje wewnątrz opozycji oraz sposób, w jaki prezydent będzie budował własny ośrodek władzy.
Fenomen poparcia wśród najmłodszych wyborców. Kolejnym ogromnym zaskoczeniem płynącym z sondażu jest struktura demograficzna osób popierających prezydenta, ze szczególnym uwzględnieniem najmłodszego pokolenia Polaków. W grupie wiekowej od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat Karol Nawrocki cieszy się zaufaniem na poziomie niemal siedemdziesiąt trzy procent, co stanowi swoisty fenomen w najnowszej historii polskiej polityki. Jego przekaz trafia również do mieszkańców mniejszych miast oraz mężczyzn, podczas gdy największy dystans wobec jego działań wykazują mieszkańcy wielkich metropolii oraz seniorzy. Taka konfiguracja poparcia wskazuje na to, że prezydentura ta opiera się na energii młodych, którzy widzą w Nawrockim nowoczesną twarz konserwatywnych wartości. Aktywność legislacyjna i rola pierwszej damy. Ostatnie pół roku to także czas intensywnej walki o kształt państwa, przejawiającej się w licznych wetach wobec ustaw rządowych oraz aktywnej promocji projektu C P K. Nawrocki nie boi się wchodzić w otwarte spory z rządem, co buduje jego wizerunek jako bezkompromisowego obrońcy własnej wizji rozwoju kraju w ramach Planu dwadzieścia jeden. W cieniu tych politycznych wydarzeń rośnie także popularność Marty Nawrockiej, która dzięki swojej działalności charytatywnej zyskała sympatię czterdzieści cztery procent ankietowanych. Bilans pierwszych sześciu miesięcy pokazuje, że prezydent jest gotowy na dalszą konfrontację, mając za sobą silny mandat społeczny i rosnącą pozycję.